Od jakiegoś czasu, e, odkąd, wiecie, jest taka niefajna pogoda na dworze, to próbuję Kokoszowi jakieś takie e, zabawki wymyślić w domu, wiecie, coś jakieś zabawy czy coś takiego. E, I od dawien dawna mamy taką matę węchową. O Boże, przepraszam, ale dzisiaj byłam bardzo długo w pracy. E, taką matę węchową, zaraz ją pokażę, która jest w ogóle amazing. I kupiłam ją za jakieś grosze przez internet. Serio, bo na przykład gdzieś stacjonarnie w jakichś sklepach one kosztują tak dużo, a ta jest, pokażę Wam nazwę tej maty. I ostatnio wymyśliłam, znaczy znalazłam na TikToku zabawę dla psów i zobaczcie tylko na to. Robicie takiego supełka, o, ze szmatki, ale tam wcześniej e, wkręcacie jakby smaczki i piesek to musi rozwiązać, żeby się dostać do smaczków. Mega fajne. A to jest ta mata. No teraz wam w całej okazałości nie pokażę, bo tutaj widzicie, książę ma do roboty trochę. Troszkę tutaj jest zajęty, ale ona się, o, ta jest marka. A ma kilka tutaj takich wypustek. Jak widzicie, ona już jest <laughs> nieźle porobiona przez Kokosza. E, bo na przykład niektóre, wiecie, co widziałam w sklepie i na przykład tylko miały coś takiego, takiego, takiego pompona z frędzlami, a tu jest mega dużo jakichś takich kieszonek, coś. Bardzo to jest fajne. No. I teraz mam spokój na jakieś piętnaście minut.
Hi guys, mogę chwilę z wami pogadać, dlatego że dzisiaj są moje pierwsze zajęcia na uczelni, o których nie miałam pojęcia, bo przez całe dwa tygodnie, odkąd mam nowy plan, było wiadomo, że dzisiaj mam wykład z tego przedmiotu. I dwa dni temu się okazało, że jednak muszę być na uczelni. I całe moje plany po prostu... Och, masakra. Więc nie byłam dzisiaj przygotowana psychicznie na zajęcia na uczelni. Ale jest okej. Pomimo tego, że chciałam nie spóźnić się. Naprawdę chciałam się kurczę nie spóźnić. I zobaczyłam specjalnie, czy jest korek na Google Mapsach, który mnie oszukał po raz kolejny i powiedział, że jest korek na piętnaście minut, a była pusta droga. I dosłownie przyjechałam tutaj chyba w jakieś, nie wiem, osiem minut, bo ja mam bardzo blisko do siebie na uczelnię. I po prostu mam teraz chwilkę zapasu. Mogę z wami pogadać. Także no. Cieszę się. Bardzo jestem ciekawa, jak w ogóle ten nowy semestr będzie wyglądać na magisterce. Jak laboratoria będą wyglądać, zajęcia poza uczelnią, także zobaczę, będę Was update'ować. I co? Chciałam bardzo jesienny look, nie mam kurczę jak Wam pokazać. Taki, oczywiście zmieniałam już dziesięć razy dzisiaj rano outfit, także to jest norma po prostu. Lecę na zajęcia. Trzymajcie się. Przesyłam Wam dobrą energię, bo dzisiaj jest poniedziałek. Nie wiem, kiedy będziecie to oglądać, ale no, trzymajcie się.
No. Pokażę Wam dzisiaj e, kolejnego psiarskiego lifehacka, albowiem zobaczyłam ostatnio na TikToku, jak jakaś laska pokazuje takie, mm, nie wiem jak to powiedzieć, takie smaczki dla psów na lepszy oddech, <laughs> na lepszy zapach z pyska. Bardzo je polubił, ja się bałam, bo on czasami nie lubi jakichś takich nowości. I powiem Wam, co tu jest zmiksowane. Szpinak i mięta razem z jogurtem. Ja dodam jeszcze trochę oleju z łososia, żeby miał taki jakiś, powiedzmy, psi posmak. To wszystko blendujemy i wylewamy do takich e, tacek mm, jakby na kostki. I to jeszcze białe, co tutaj jest po bokach, to jest olej kokosowy. I takie coś sobie kolega wcina. A, i wiem, co tu jeszcze zblendowałam. Trochę selera naciowego, bo miałam. I patrzcie, jak to wcina. No po prostu... Ej, mordeczko, smakuje ci chyba, co? Ja. Jak matka coś czasem wymyśli, to normalnie.
Wolnego biznes narodowych składają po prostu
Dzień dobry. Witam się z Wami o poranku. W końcu umyłam głowę po kilku dniach marynowania się w swoim własnym syfie. I no, dzisiaj mam dzień wykładów. Dzień zdalny z domu. Także się cieszę. I wykorzystuję, mam dużo rzeczy do roboty. Jutro wracam do siebie, do domu rodzinnego. Muszę dzisiaj dużo rzeczy jeszcze ogarnąć. Spakować się, wiecie, jakieś tam... Na jakieś zakupy muszę podjechać. Na uczelnię muszę podjechać. Jeden wniosek złożyć. No. Widzicie, w ogóle widzicie, jaką mam piękną, jakiego mam pięknego t-shirta? <laughs> I know. Ciężko było go kupić, nie powiem Wam. Pierwszy sort, sold out. Po prostu jak ci ludzie się rzucili na to, w kropie kupiłam to. Tego t-shirta. Ja w ogóle nawet nigdy w życiu chyba w kropie zakupów nie robiłam. Do, no dobra, może kiedyś. Może kiedyś. Ale no, nakładam sobie teraz maseczkę, która widzę, że nie wygląda jakoś super zachęcająco w kamerze, ale jak pachnie, oh guys. To jest kawowy peeling z, z czego? Z The Body Shopu. Spoko. Sam ją używam. Nie jakoś dużo, bo ona ma straszne, widzicie, grube drobinki. I nie chcę, żeby mi podrażniała skóry, ale raz na jakiś czas, jak potrzebuję odświeżenia moja skóra, to wtedy ją stosuję.
No. A tak to wszystko dobrze u mnie. Troszkę już zwolniłam z tempem, znaczy nie zwolniłam z tempem, bo otworzyłam mój profil na Instagramie, taki kosmetologiczny, także Was serdecznie zapraszam do polubienia go. Będzie się działo dużo rzeczy, napra- naprawdę ciekawe rzeczy będą się działy. E, mam dużo planów w głowie, teraz tylko trzeba je zrealizować i trzeba mieć czas <laughs> na tą realizację, to już jest w ogóle inna sprawa, ale to no. Mam nadzieję, że teraz właśnie jak wrócę z kilku dni odpoczynku, yy, to wtedy ruszę. Jak już pełną parą. Ta maseczka. Bo mi dobrze nie pokazałam. To w ogóle kiedyś jakąś próbkę dostałam.
Potrzebne informacje. Potrzebne informacje. Wprowadź kod artykułu lub odszukaj właściwy artykuł.
Mini haul zakupowy. Czekolada do kakałka gorącego. Rodzynki w czekoladzie. Okej, okej, ja wiem, to jest dość kontrowersyjne, ale ja kocham rodzynki. Okej, ja kocham rodzynki w każdej postaci i wszędzie. Także shut up. Mamy pyszniutkie, migdałowe mleko. Może chciałam powiedzieć masło. Nieważne. I nową herbatkę do testowania z Herbapolu. Kocham te napary. I będziemy testować.